Już po raz 10. policjanci Zespołu Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Białogardzie wspólnie z Karlińskim Ośrodkiem Kultury oraz Szkołą Podstawową w Karlinie przeprowadzili akcję Mandarynka czy cytrynka. Działania zostały przeprowadzone w Karlinie na drodze krajowej nr 163. Celem akcji było ujawnienie kierowców łamiących przepisy ruchu drogowego.
Dzieci ze szkoły podstawowej w Karlinie z klasy pierwszej C dla kierowców, którzy przekraczali dozwoloną prędkość, wręczyli cytrynki. Kierowcy musieli zjeść te cytrynki, a następnie uśmiechnąć się i obiecać, że już więcej nie będą popełniali wykroczeń drogowych. Natomiast dla kierowców, którzy jechali bezpiecznie, dzieci wręczyły mandarynki.
Przez jedną godzinę trwania akcji dzieci wręczyły kierowcom aż 8 cytrynek, a tylko 2 kierowców otrzymało słodką mandarynkę. Celem wspólnych działań jest profilaktyka, która ma na celu zapoznanie dzieci z obowiązującymi przepisami ruchu drogowego oraz pokazanie pracy policjanta. Dzieci biorące udział w akcji dostały od policjantów kamizelki i elementy odblaskowe w postaci opasek i światełek, tak aby w drodze do szkoły były widoczne dla kierowców.